Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Państwu o skwerach. Co prawda już mówiliśmy o kobiecych skwerach, ale mamy piękną pogodę. A skwery to zieleń, to natura i też historia, prawda?
Historia, która upamiętnia konkretne organizacje, organizacje, które stały się patronami też skwerów w Poznaniu.
Bo skwery, proszę Państwa, to takie miejsce, gdzie można nie tylko wypocząć, ale się czegoś dowiedzieć. Tabliczka, która właśnie tam się znajduje, nawiązuje do właśnie organizacji, czy do jakichś wydarzeń, czy do jakichś uroczystości. I chcemy Państwu dzisiaj te skwery przedstawić, wyjaśnić, a dodatkowo jeszcze mamy je wyjaśnione na naszym profilu facebookowym, do którego też zachęcamy. A dzisiaj zapraszamy na przyjemny spacer po Poznaniu.
Zapraszamy Państwa.
Skwery można podzielić tematycznie. Te dzisiejsze możemy zacząć od edukacji, od nauki. Tak, są takie skwery w Poznaniu, między innymi skrót TON.
Tajna organizacja nauczycielska. Organizacja, która miała wspaniałe tradycje, jeszcze pamiętające czasy sprzed wybuchu I wojny światowej, 1905 i tak dalej.
W Galicji. To są tereny krakowskie, galicyjskie, tak.
Tak, w Galicji, gdzie prowadzono potajemnie nauczanie. W Wielkopolsce było Stowarzyszenie Warta. Natomiast tajna organizacja nauczycielska powstała po wybuchu II wojny światowej w 1939 roku i właściwie funkcjonowała z przerwami aż do końca okupacji hitlerowskiej. Nauczyciele byli ujawniani, ginęli, ponosili straszne konsekwencje swojego patriotyzmu, ale organizacja funkcjonowała. Zdawano sobie sprawę z tego, że utrzymanie polskości i ducha narodu tkwi w edukacji, w wychowaniu kolejnych pokoleń.
Według różnych statystyk mówiło się, że ponad 8,5 tysiąca osób zginęło w trakcie II wojny światowej.
Tak, tak.
No, organizacja między innymi miała za zadanie chronić inteligencję, bo też chowali profesorów, naukowców.
Tak. Inteligencja, no, odpowiedź na akcję Tannenberg, która miała właśnie zniszczyć inteligencję, zniszczyć przywódczą elitę narodu.
W związku z tym nie ma się czemu dziwić, że hitlerowcy szczególnie zaciekle polowali na nauczycieli.
A skwer tajnej organizacji nauczycielskiej znajduje się tuż nad Wartą, niedaleko mostu Królowej Jadwigi i jest jednym z największych skwerów w Poznaniu. To idealne miejsce na spacery. Kolejny skwer to kolejny skrót NZS.
Czyli Niezależne Zrzeszenie Studentów, założone w 1980 roku po wielkim strajku studentów, jako równowaga dla Zrzeszenia Studentów Polskich, która była oficjalną organizacją studencką działającą na uczelniach. NZS dał początek zmianom, powiedzmy, ideowym na uczelniach polskich, bo podłoże było, studenci byli jednoznacznie nastawieni, natomiast trzeba było to ukierunkować. Zajął się tym NZS.
Czyli to takie stowarzyszenie studentów troszeczkę pod wpływem Solidarności, która miała miejsce właśnie w latach 80.
Właśnie trochę stowarzyszenie, trochę związek zawodowy, swego rodzaju organizacja środowiskowa, ale wszystko razem spełniało określone zadania.
No i działają do dzisiaj, bo na przykład 29 uczelni i placówek edukacyjnych współgra właśnie z tym stowarzyszeniem czy zrzeszeniem, między innymi nasz UAM czy tutaj Uniwersytet Przyrodniczy, ale też podejmują takie zajęcia dodatkowe, ogólnopolskie projekty, jak na przykład pobór krwi, pobieranie krwi Wampiriada, albo na przykład Nobel Studencki.
Tak, oczywiście, oczywiście. Czyli działalność, charytatywna działalność, tak.
Tak, bardziej charytatywna. No i ten skwer znajduje się przy ulicy Chopina.
Tak jest. Czyli w centrum miasta.
W centrum miasta, ale poza Poznaniem jest jeszcze PTPN.
Poznańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk. Gdzie? No jak gdzie? No na Umultowie. Tam, gdzie jest środowisko, no właśnie, jakby miasteczko uczelniane.
Na Morasku, Multowa właśnie.
Organizacja, która powstała w styczniu 1857 roku, miała spełniać funkcję uczelni polskiej na terenie Poznania, do której utworzenia oczywiście zaborcy nie dopuszczali. Poznańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk funkcjonuje do dzisiaj, ma ogromne zasługi. Z kręgów PTPN-u wywodzili się założyciele Uniwersytetu Poznańskiego. Czyli kontynuacja tradycji istniała, była zachowana w dalszym ciągu i jest kontynuowana do dziś.
Skwery są taką ozdobą miasta, są takim akcentem troszeczkę przyrodniczym, troszeczkę miejscem na wypoczynek, zabawa dla dzieci i są właśnie takie dwa skwery, do których zachęcamy. Jeden ze skwerów znajduje się przy dawnym Bema. Już co prawda Bema nie ma.
Już nie ma tego targowiska jak najbardziej. Zresztą miejsce dość tragiczne pod tym względem, bo wiadomo, że był to stadion, ale na stadionie w czasie okupacji Niemcy urządzili obóz dla Żydów. W pobliżu jest zresztą pomnik Żydów pomordowanych i dlatego z tą okolicznością idealnie koresponduje nazwa skweru.
Skwer, którego dewizą jest: jeżeli ratujesz jedno życie, ratujesz cały świat.
Tak.
Czyli skwer?
Sprawiedliwych wśród narodów świata. Jest to wyróżnienie nadawane przez państwo Izrael Po II wojnie światowej wszystkim, którzy przyczynili się do uratowania żydowskiego życia, żydowskiej rodziny. Często sami zapłacili za to życie. Było to związane z potwornym ryzykiem, wielkim poświęceniem. Uhonorowanie polega m.in. na wręczeniu tytułu, wręczenie medalu Sprawiedliwy wśród Narodów Świata, pisanie do listy w takim panteonie osób wyróżnionych i zasadzenie drzewka w ogrodzie Jad Waszem w Jerozolimie.
Według statystyk najwięcej odznaczonych jest Polaków, ponad 7 tysięcy osób, tak.
Ponad 7 tysięcy
I tu znajduje się ten skwer, który to przypomina. Jest święto też, 6 marca, jest taki dzień, Europejski Dzień Pamięci właśnie tych sprawiedliwych wśród narodów świata.
wśród narodów świata.
Ale 23 marca też jest bardzo ważne święto, święto przyjaźni polsko-węgierskiej, bo o tym skwerze też musimy powiedzieć, bo jest niedaleko.
I to jest sprawa trochę zagadkowa, bo właściwie nie ma konkretnego wydarzenia, które by z tym było związane, a wiadomo, że kontakty polsko-węgierskie datują się już od średniowiecza. Różne te kontakty były, nie zawsze przyjacielskie.
Bo przecież się mówi Lengyel Magyar, Két jó barát po węgiersku, czyli Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki, tak.
<laughs> Tak, tak, Węgier, dwa bratanki i do szklanki. <laughs>
Więc taki skwer znajduje się przy ulicy Strzeleckiej naprzeciwko AWF-u. Ten skwer o tyle jest ciekawy, że tam jest plac zabaw. Jest taka niewielka też architektura, troszeczkę jak parkowa, miejsce w zaciszu, zacienione.
Tak, tak.
Fajne miejsce na odpoczynek, ale no przypomina o przyjaźni polsko-węgierskiej.
Polsko-węgierskie, tak jak chociażby postać Petera Mansfelda na Jeżycach, który jest patronem ulicy.
O, na przykład.
Także te kontakty polsko-węgierskie raczej zawsze były sympatyczne poza tym wczesnym średniowieczem. Jakoś to się między nami bardzo fajnie układało i chyba układa do dziś.
Są też skwery, które upamiętniają jakieś bardzo ważne wydarzenia historyczne albo akcje, nawet sabotażowo-dywersyjne. I taką akcją była akcja Bolwerk na dzisiejszym Chwaliszewie. Tu kiedyś był port rzeczny i 12 żołnierzy armii AK i 5 mieszkańców Chwaliszewa.
I to był luty 1942 roku.
A dokładnie 20 na 21 lutego, bo 21 lutego 2017 roku otwarto ten skwer.
Tak.
Taką rocznicę właśnie z tego wydarzenia. No to była akcja, która była udana, czy nie do końca?
To znaczy akcja była udana, tylko że potem był straszny los tych, którzy w niej uczestniczyli. Bo chodziło tutaj oczywiście o spalenie niemieckich magazynów, przede wszystkim żywności, zaopatrzenia i tak dalej. Akcja się powiodła, magazyny spłonęły, ale potem bardzo szybko Gestapo i żandarmeria niemiecka wpadli na trop uczestników tej akcji, którzy zresztą za bardzo się też nie kryli. Niezupełnie to wyglądało. Wszyscy zostali schwytani, wszyscy ponieśli konsekwencje, większość z nich zginęła. No oczywiście słynny był Ślepy Antek, no
Ślepy Antek. Tak, Ślepy Antek, gdzie jego zaułek jest zaraz na Chwaliszewie przy Czantorii.
tak, który Postać bardzo barwna, o której wspominaliśmy w jednej z naszych audycji. Człowiek, który oddał życie też i jako patriota, i jako konspirator, i jako po prostu kwintesencja Poznania.
No bo troszeczkę w trakcie tej akcji sobie szydził z tych Niemców, bo zaczął przecież, włączył jeden z instrumentów, który tu był na terenie tego magazynu i hymn polski przecież był grany.
Tak, hymn polski, uruchomił hymn polski na patefonie, który tam stał. Nie?
Tak.
Także trochę prowokował, troszeczkę, no, mówiąc językiem poznańskim, cwaniaczył. No i niestety życiem przypłacił taką sytuację.
Ta akcja jest upamiętniona skwerem, ale też pomnikiem, który jest niedaleko przy Estkowskiego.
Jest pomnikiem, który jest niedaleko magazynów, które spłonęły w tym czasie.
A skwer, przypomnijmy, jest przy ulicy Szyperskiej.
Tak jest.
Jest jeszcze jeden bardzo ważny skwer z wydarzenia troszeczkę wcześniejszego, bo rok 1919, 18-19.
18 rok. To chodzi tutaj oczywiście o skwer skautów wielkopolskich.
Skautów.
No, skauting istniał już od początku XX wieku na terenie Wielkopolski. Pierwszym twórcą był Cezary Jindra, zresztą Czech, który potem został wyłączony z konieczności z tej akcji. No skauci, czyli jak dzisiejsi harcerze, tak, jak dzisiejsi harcerze, ludzie, którzy no, tworzyli jakby no organizację paramilitarną, niezależnie od tego, jak na to spojrzymy.
Harcerze. Tak. Trzeba dodać młodzi, bo to byli młodzi, bo harcerze to przecież 18-19 lat.
Młodzi chłopcy, ale były też drużyny żeńskie, ale mówimy tutaj o chłopakach, którzy, no, powiedzmy sobie otwarcie, szykowali się do działań zbrojnych przeciwko zaborcy.
Mhm.
Niemcy mieli swoją organizację Pfadfinderverein, która odgrywała podobną rolę. Jeśli chodzi o skautów, stanowili jeden z trzonów poza Polską Organizacją Wojskową Zaboru Polskiego konspiracji, która miała na celu doprowadzić do wybuchu powstania przeciwko zaborcom w 1917, a szczególnie w 1918 roku. Na czele tej organizacji w Wielkopolsce w tym czasie był Wincenty Wierzejewski. Organizacja ta stanowiła trzon tych najbardziej zapalnych, najbardziej bojowych, gotowych do czynu zbrojnego konspiratorów wielkopolskich i rzeczywiście z chwilą wybuchu powstania w końcu grudnia 1918 roku oni stanowili najbardziej aktywną, najbardziej spektakularną, widoczną część polskich konspiratorów na terenie Poznania. Towarzyszyli oczywiście przyjazdowi Ignacego Paderewskiego 26 grudnia 1918 roku. Potem brali udział w walkach ulicznych, a następnego dnia w brawurowy sposób, niezwykle pomysłowy, zajęli Fort Grollman, który znajdował się na terenie Centrum Kongresowego Andersja.
Właśnie, wykład historyczny wykładem historycznym, ale trzeba ulokować gdzieś ten skwer. Ten skwer znajduje się niedaleko.
Jest niewielki, jest niewielki.
Właśnie, niewielki, przy ulicy Niezłomnych, Królowej Jadwigi, tuż obok pomnika Powstańców Wielkopolskich i został odsłonięty 16 lutego z okazji Trewiru, tak?
Tak, tak, tak. Tak jest.
Z okazji wydarzeń z Trewiru.
16 lutego, ale 2019 roku.
Oczywiście, 2019 roku.
Także powstańcy wielkopolscy na pomniku i skwer upamiętniający skautów wielkopolskich z tego okresu pasują do siebie rewelacyjnie.
5 grudnia 1918 roku, tuż po odzyskaniu niepodległości, w Polsce powstaje policja nazywana Milicją Ludową, ale na bazie PPS-u. I dopiero po roku, niecałym roku w sumie, w lipcu 24 1919 roku powstaje już ta policja państwowa. Ale dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że na osiedlu Jerzego Popiełuszki znajduje się skwer, tu gdzie kiedyś był pomnik Karola Świerczewskiego.
Karola Świerczewskiego. Tak.
No ale czym była ta policja państwowa drugiej RP?
No, Policja Państwowa, jak każda organizacja tego rodzaju, spełniała funkcje porządkowe, organizacyjne, dyscyplinujące mieszkańców i nie tylko.
Drugie.
No, kto policję kocha, no to no ale takie jest zadanie i tutaj czy nam się to podoba, czy nie, jest to oczywiste i potrzebne. Policja Państwowa, tak zwana ta granatowa z racji mundurów, które wtedy funkcjonariusze nosili, została przejęta przez organy okupacyjne Generalnego Gubernatorstwa w 1939 roku. Zresztą oni musieli, czy nie chcieli, musieli stawić się do służby. Co się dało później zauważyć, wszystko zależało od indywidualnej osoby, zadań, jakie przed nim stawiano. Bardzo często opinia o granatowej policji z czasu okupacji była krzywdząca, jednostronna, ale to już jest zadanie historyków, bo nie zawsze tak jednoznacznie to wyglądało. Po wojnie wiadomo, milicja obywatelska, taka była tendencja i tak obowiązywała ta sprawa. No i wreszcie wrócono do nazwy Policja Państwowa, do tej nazwy tej, która obowiązuje do dziś.
A o policji można też się w Poznaniu dowiedzieć w jedynym tego typu muzeum na ulicy Taborowej.
Muzeum, tak.
I tam możemy zobaczyć tych policjantów na koniach i nie tylko z czasów II Rzeczpospolitej.
Tam jest wszystko.